Witam Was w dzisiejszym, no takim luźniejszym materiale niż zwykle. Jest to tak jakby specjal świąteczny. No i jak widzicie, gospodarstwo już jest troszkę przyozdobione na święta. Jeśli kojarzycie dobrze, to jest to gospodarstwo ze specjal na sto subskrypcji. No i oczywiście dzisiaj troszkę luźniej, ale po prostu odśnieżymy sobie gospodarstwo. No i zwiedzimy dość urokliwe Szpakowo, no, które w zimę daje swój własny klimat. Więc co, no, otwieramy teraz garaż pod trzydziestkę. No i będziemy szybko odśnieżać, no bo jednak jest to dość ciekawa praca. No to co, no co mogę wam powiedzieć? Na te święta życzę wam też dużo zdrówka. No i oczywiście, aby odnosilibyście takie sukcesy. Na nowy rok też pojawi się inny materiał, bardziej związany, bym powiedział, z, no po prostu z nowym rokiem, no podsumowanie roku na tym kanale. No to co, no pług mam tylko i wyłącznie na tylną część ciągnika. Niestety, no na przednią nie ma na ModHubie. No wiecie, no to już nie jest taka fabularna bardziej seryjka czy coś, to jest po prostu luźniejszy filmik. Niedługo też pojawi się film, albo już został wrzucony, z świątecznymi modyfikacjami do farminga, które są na ModHubie i które musicie mieć. No ale no, jak wiecie, no takie materiały też są ciekawe, więc no mam nadzieję, że wam też się on spodoba. Oj, troszkę ciężko idzie to odśnieżanie. No cóż, no mówi się trudno, no taka jest trzydziestka i takie są pługi do niej. Oj, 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 oj. No, troszeczkę idzie ciężko. W każdym bądź razie, no, możecie wyczekiwać na parę innych materiałów, bo to jest taki materiał, bym powiedział, bardziej, no, <laughs> inny, no co jak co, no jest to nagrywane też na P S cztery, więc żebyście się nie dziwili, że są okna pomocy i tego typu rzeczy, no bo, no, na P S-ie, tak jak już nieraz mówiłem, no większość rzeczy nie jest do usunięcia. Ale uważam, że i tak jest to fajna rzecz do pogrania dla ciekawostki. Oczywiście bardziej polecam nagranie na kompie, ale to też myślę, że jest dość ciekawe. No i co jeszcze wam mogę powiedzieć? Na ten czas mam parę jeszcze filmów, pojawi się, tak jak mówiłem, jeden, no, z modyfikacjami, albo już się pojawił, ten, który będzie wrzucony w święta, więc już pewnie macie go, no po prostu oglądniętego, jeśli go oglądacie. I jeszcze jeden pojawi się tak jakby podsumowujący cały nowy rok. No i co wiele wam powiem, no mam nadzieję, że te filmy wam się spodobają, no nie? No i w sumie tutaj tak troszkę cuduję, ale no tutaj sobie za dużo nie odśnieżę tym pługiem. To jest taka bardziej luźna robota. Oczywiście piszcie czy też w komentarzach, czy po prostu dajcie znać, czy chcecie kontynuację tej serii, co zrobiłem ją też Żniwa na Szpakowie. No bo jest to to gospodarstwo i się zastanawiam, czy zrobić drugi odcinek, czy po prostu na nowej mapie, czy może już po prostu nie chcecie takich filmów oglądać. Bo dla mnie to jest taka rzecz, powiedzmy sobie jeszcze, że no ciekawa.
Też możecie wtedy napisać, jeśli byście chcieli, jeśli odzew byłby dobry. To mogę to zrobić bez lektora, tylko z moim normalnym głosem. Lektory tylko byłby użyty u postaci typu, no nie wiem, ten żul, który tam nie chciał mi wymucić, no nie? Chyba Stefan miał na imię, więc no napiszcie, bo to nie powiem, bo ta seria też mi by się podobała, ale też jest mniej roboty z y, takim czymś i mi się wydaje, że lepszy klimat by oddawało no, z prawdziwym głosem, no wiadomo. O, więc tutaj mamy już odśnieżone i chyba sobie daruję odśnieżanie reszty gospodarstwa. Jak widzicie, no średnio to idzie. No cóż, no co jeszcze wam mogę powiedzieć? Teraz sobie przejedziemy po, po prostu, no, po Szpakowie, no takie powiedzmy szybkie odśnieżanko zrobione. O, i tutaj sobie odstawimy ciapeczka. Piękny ciągnik. O, i to może być dobra miniaturka. Ale w każdym bądź razie jest ten film, no, dla was, też dziękując za ten czas po prostu, który, no, oglądaliście te filmy. Oczywiście podsumowanie, tak jak już powtarzam się, ale pojawi się. Piszcie też jakieś propozycje na, na filmy, bo jednak, no, tych propozycji za wiele nie ma. Co mogę wam jeszcze powiedzieć? No, przejedziemy się po prostu po Szpakowie. Oczywiście za chwilę też zmienię czas, żebyśmy zobaczyli ozdoby, no, kiedy jest chłodno, no nie? Więc widzimy się za chwilę. No i jak widzicie, miałem troszeczkę małe problemy ze Szpakowem, bo jednak nie załączyły mi się te ozdoby świąteczne. Jest, no widzicie, styczeń. Ale możecie zobaczyć, że moim zdaniem to się świetnie prezentuje. Daje to świetny klimat świąt. No i co mogę wam powiedzieć? Przy okazji chcę już wam też teraz złożyć życzenia świąteczne. Życzę wam, abyście spędzili ten czas z rodziną w jak największym, czy po prostu najlepszym towarzystwie, abyście po prostu ten czas spędzili, no, w dobrym nastroju, aby to był po prostu szczęśliwy czas dla was i dla wszystkich innych. O, sarenka. No i w każdym bądź razie, o, sarenki w sumie. <laughs> Przepraszam, że przerywam jeszcze raz to, co mówiłem, ale w każdym bądź razie życzę wam dużo zdrowia, pomyślności, no i wiadomo, spędzenia czasu z rodziną. No i co no, widzicie, że Szpakowo ładnie się prezentuje. Mam też nadzieję, że wam takie prezentowanie, może nie prezentacja, ale po prostu klimaty świąteczne odczujecie u was w domu. Jeszcze na szybkiego zobaczycie, jak prezentują się ozdoby na gospodarstwie, o których pojawi się film. O, jaki bałwan. W każdym bądź razie teraz zobaczycie to już na gospodarstwie. I jak widzimy, no te ozdoby fajnie się prezentują. Są na oknach takie, powiedzmy, obrazki, choinki. No i oczywiście ja wam je polecam. Film się pojawi, będą chyba podane nawet linki do tej modyfikacji. Więc co no, do następnego, wesołych świąt. Siema!